Witam serdecznie, moi drodzy. Przychodzę dzisiaj z filmikiem na temat zbliżającej się pełni, ponieważ piątego zero siódmego, czyli w najbliższą niedzielę, mamy kolejną pełnię w znaku Koziorożca. Tym razem będzie to znak Koziorożca, dlatego już y, od dzisiaj zbieram Wasze intencje, tak? Jeżeli macie jakieś intencje, które chcecie posłać do góry za moją pomocą, y, to zapraszam, tak? Bardzo proszę wtedy o kontakt na oliana siedem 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 małpa w p kropka p l. Jeżeli chodzi o treść intencji, to tak jak zawsze powiem i teraz, że niektóre, znaczy większość intencji jak najbardziej jest przeze mnie możliwa do zrobienia. Niektóre po prostu no, wykraczają poza moje jakieś tam granice moralne i etyczne, dlatego wtedy no, od razu piszę takiej osobie, że niestety, ale tego nie mogę zrobić. Natomiast większość bez problemu. Jeżeli do mnie piszecie, od razu otrzymujecie odpowiedź, czy taka intencja jest do zrealizowania. Moi drodzy, już od dzisiaj y, możecie mi pisać na mailu intencje, które sobie tylko i wyłącznie życzycie. Natomiast te osoby, które y, niestety w ostatniej pełni się nie załapały z racji miejsc, które były ograniczone, już są wpisane na tą y, pełnię za pięć dni, więc Wy nie musicie się o nic martwić. Y, Wy już macie miejsce zapewnione z racji tego, że już y, zapisaliście się wtedy, no a że nie było miejsc, no to akurat tak wyszło. Dobrze, moi drodzy, to by było na tyle. Pozdrawiam serdecznie i miłego wieczoru życzę. Oliana.